No sobie żarty ze mnie robisz teraz.
Kurwa.
Nie ucieknę.
Co za gość.
Goni! Skurwysyn, goni! Jebany opętany jest! On jest opętany! Zabił mnie! <laughs>
Ale całą taktykę słapnęli sobie linię.
Kubiński wysłał $2. Cześć ArQuel. Czy mógłbyś udostępnić na swoim Facebooku link do zbiórki dla mojego dobrego kolegi?
Ja pierdolę, nie mogę jak Seneko, stary.
Po wypadku leży on w śpiączce i zbierane są pieniądze na wybudzenie go. Z góry bardzo dziękuję i pozdrawiam.
Kurwa, to nie wystarczy budzik? Nie, dobra, sorry za takie żarty, nie powinienem.
Jest jakimś trollem. No dobra, gra jest spokojnie do wygrania. Daj za Krzysztof. Lekcja numer 2. Nigdy nie daj się. Krzysztofa na Władimirze. Wiatr strasznie napierdala. A wiecie co po tej grze będzie napierdalało? Krzysztof jak go stosuje. Pompeczki będzie napierdalało. No hajs sklep. To 600, zajebiście.
Halo.
Cześć Daniel.
No cześć.
Jezu, super, to ty jesteś?
No tak.
Ej, a co z tymi twoimi streamami na YouTubie?
Ja teraz na Twitchu streamuję.
Nie?
Na Twitchu.
Jak to? A co z PZ-em i z Gochą?
No mają własne kanały, ale nie wiem, czy streamuję. Ja przeniosłem się na Twitcha.
Ej, ale bez kitu, ale Gocha ma swój własny kanał?
No.
No sobie żarty ze mnie robisz teraz.
Tylko troszkę.
A, tylko troszkę, taki jesteś, tak?
No.
No, <laughs> super. Ej, ale nie, tak bez jaj. Ej.
No.
No, tak trochę smutno bez was na YouTubie, nie?
Nie no, wbijaj na Twitcha. Nie, wejdź na Twitcha.
A możesz mi wysłać, nie wiem,
Nie, ja ci powiem, jak masz mnie znaleźć. Wejdź na Twitcha.
no,
Twitch TV, kojarzysz?
no dobrze, poczekaj, poczekaj, Daniel.
Okej.
Ja tam kiedyś streamowałem jeszcze przed YouTube'em.
No to Tomek, poczekaj! No pisz! No jak mamy cię znaleźć?
Dobra, wejdź na Twitcha.
No?
Twitch TV.
Jezu, to wejdź na tego Twitcha, Tomek!
Czekaj.
Jezu, serio?
Pierwsza iPhone'a w ręce.
iPhone'a masz pierwszy raz. Jezu, przepraszam cię, Daniel, ale wiesz, kolega pierwszy raz, kurwa, iPhone'a okurwa.
A to nie chłopak?
Nie no, co to? Stałeś?
No, nie wiem.
Ja to tam na kamerzystę lecę.
Ale to on ma duże branie, to mała szansa, że ci się uda.
Co? Jak mała szansa, ty?
Ty, taka dobra dżaga z ciebie?
No a nie?
Nie wiem.
Jestem zajebista, ty.
Nie lepsza.
Zamknij pizdę, ty. Ja to tam miałem wyrwę.
Dobra. Nie, to wiara w siebie pomaga, to dobrze, to dobrze.
Ale patola.
Co?
Jak to do domu?
Nie, no tak sobie chcę.
Dobra, ej, jesteście na tym Twitchu?
Jesteś na Twitchu?
No szukam tego internetu.
Jesteś normalny, kurwa, Tomek? Tomuś!
O!
No weź się ogarnij! Paweł, no!
Paweł, Tomek?
A Tomek, Paweł i tak wolę kamerzysta. <laughs> Ale o chuj ci chodzi, kurwa.
Szukam internetu!
Ej, Daniel.
No.
Możesz nam pomóc, bo moi koledzy są, kurwa, nieudoczni.
A nie wiem, jak mam pomóc. No, na Twitcha wejdź.
Daj mi pizdę! Poczekaj, poczekaj.
Już nie chcę widzieć ciebie nigdy!
Jasne, i tak mnie widzisz, i tak mnie na mnie patrzysz. Ej, zamknij pizdę. Nie, bez kitu, poczekaj, powoli. Możesz nam powiedzieć jeszcze raz od początku?
Czekaj, daj mi internet.
Nie no, powiedzcie, na czym się zatrzymaliście, gdzie jest problem?
Poczekaj. Tomek!
O!
Zamknij pizdę i kurwa się zachowuj normalnie.
No, powiedz pedało niedoświadczone i tyle.
Jakiś shit. Ej, Daniel.
No.
Halo.
No halo, halo.
No halo. No Boże, co my mieliśmy w ogóle zrobić?
Wejdź na Twitcha.
A okej, no dobrze, no i co dalej?
Wejdź na Twitcha, bo ja teraz z kolegą streamuję.
No?
Wejdź na Twitcha i podam ci kanał kolegi, na którym jestem.
Poczekaj, ej, poczekaj, stop, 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 poczekaj, Daniel!
Tam usłyszysz mój głos, dobra?
Wchodzę, podaj mi stronę na tego Twitcha.
Dobra. Twitch i wejdź teraz na League of Legends. LOL, tak może znasz tę grę.
Ale ej, powoli, Daniel!
Powoli, no.
No to wolno mogę powolutku mówić.
Ej, Jezu, no weź nie denerwujcie mnie wszyscy, no. Tyły, no kontynuuj.
No.
Albo ja jestem kurwa debilem, albo wy jesteście najebani jak szmaty, no.
Ja się chyba najebałem jak szmata.
Ja też się najebałem jak szmata, no. No i kurwa kontynuuj.
No to powinniśmy się dogadać.
Słucham?
No bo jak jesteśmy najebani, to się powinniśmy dogadać.
Okej, możemy się dogadać. Jak chcesz, będę w Łodzi 30 marca. To możemy się dogadać.
A, to chcesz na meeting, tak? Na randkę, na rendezvous?
A jak?
Cholera, a co z kamerzystą, jak się dowie?
Nie wiem, co mnie obchodzi tam.
Będzie zazdrosny chyba, czy nie?
Co?
No mówię, że zazdrosny może będzie kamerzysta.
No to może być, mnie to mało obchodzi.
Cholera.
Ej, tam jest Gocha, tam jest Gocha, czy ja słyszę Gochę?
<laughs> Gochę? No może możesz słyszeć Gochę.
Ej, daj mi ją do telefonu, proszę.
Nie, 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 nie.
No proszę.
Nie, nie, nie. Gocha jest też najebana.
No Daniel, no przestań.
To innym razem. Nie, ja już kończę, bo nie mogę za długo rozmawiać.
Nie, no proszę, no daj mi, daj mi.
Ja mam... Nie, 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 ja muszę kończyć.
Nie, nie muszę.
Tak, kończę. Na razie, no dobranoc.
Nie. Ale ty jesteś.
Nie chcę mi się z nią gadać, ja pierdolę.